Dzisiaj pokażę ci epickiego game moda w Minecraft, w którym będziemy mogli przepalać rzeczy, ale jeżeli coś przepalimy, to zmieniamy to w OP, taki koks itemek. Więc jeżeli przepalimy na przykład drewniany miecz, to zrobimy z niego miecz, który jest lepszy niż diamentowa siekiera albo neterytowa siekiera, zenchantowana. Jakby serio, to będzie OP, więc zostaw łapkę w górę w tym momencie, żeby zenchantować ją i mieć na niej sharpness 5. Co? Nie wiem, o co chodzi, ale subskrybuj ten kanał również, okej? Tutaj jest trójka naszych widzów. Dołącz do tego grona, jeżeli chcesz być w kolejnym filmiku. Więc subskrybuj, łapkuj w górę, a my lecimy przypalić kilka rzeczy. Będziemy przypalać razem z Jerzym Tritsusem, który gdzieś tutaj sobie chodzi po wiosce.
Siemanko.
Gdzie ty jesteś, Tritsus? Gdzie ty jesteś?
Nie z Jerzym Tritsusem, stary. Z Jerzym Tritsusem.
A, z Jerzym Tritsusem, tak jest. Dobra, słuchajcie, jesteśmy w wiosce. Jak wspaniale. I zbudujemy ten specjalny piec. Żeby zrobić ten specjalny piec, będziemy potrzebować kilka rzeczy, stary, więc możemy się podzielić. Też możesz iść zebrać trochę drewna.
Dawaj, kop! A, okej.
I tak naprawdę ten piec robi się dokładnie tak samo jak piec hutniczy, ale jest mała różnica, którą zaraz zobaczysz sam. Dobra, więc zbieramy teraz zwykły cobblestone, bo będzie nam potrzebny do tego pieca. I robimy zwykły piec. Dobra, pyk, elegancko. Tritsus, udało ci się zebrać trochę drewna, bo będzie teraz potrzebne dużo drewna, żeby przepalać bruk, bo tak to jest kolejny krok.
Mordeczko, ja to drewno to mam, stary, we krwi.
Okej, to weź wpakuj je tutaj, niech przepala nam ten kamień, bo będziemy potrzebowali gładki kamień, więc będziemy musieli przepalić najpierw bruk, czy cobblestone'a, a potem będziemy musieli przepalić ten kamień, taki zwykły.
I żelazko.
Żelazko. Żelazko też będzie potrzebować. Dobrze, że przypomniałeś!
5 żelazka, stary.
Tak, dobra, więc biorę się za robotę. Słuchajcie, zrobimy sobie więc kamienną siekierę od razu i udamy się pokonać jakiegoś żelaznego golema, więc chodź tu, żelazny, gdzie jesteś? Na pewno jesteś, tak, widzę cię. Tak, więc słuchajcie, niestety pozbawimy wieśniaków ich obrońcy i, nie wiem, szeryfa wioski, ale no, robimy to w dobrej intencji, bo naprawdę bardzo chcemy te OP itemy, prawda? Więc dobra, zaczepmy go. O, yo, yo, dobra, on szybciej zareagował, niż myślałem. Okej, i się podsadzimy. Dobra, czy on mi tu sięgnie? On mi tu sięgnie? Okej, nie dosięgnie mnie tutaj, dobra. I go klepiemy! Mam nadzieję, że wypadnie nam 5 żelaza z tego golema. Nie wiem, czy to jest wysoka szansa, czy nie. Czy ty go też dobijasz? Okej, pięknie.
O, o, o.
Ile wypadło? 3. Dobra, więc spoko. Mamy już 3 żelaza z 5 potrzebnych.
Ja mogę wykopać, bo widziałem jaskinię. Chcesz?
Dobra, to ty skocz po resztę żelaza, a ja tutaj zrobię do końca to, co trzeba zrobić z tym kamieniem, czyli go przepalić i zrobić gładki kamień.
Okej.
O, widzę, że wróciłeś, koleżko. Masz żelazo? Dwa potrzeba, to przepal jak masz, bo już się nam przepaliło to, I tak, jak się robiło blast furnace?
Okej, okej.
Piec hutniczy. 3 na dole, na środku piecyk i dookoła żelazo. Tak mi się wydaje.
Dobra, ja tutaj... O, są dwa.
Okej, więc mamy 5 tabek żelaza, zbieramy teraz ten piecyk i słuchajcie, od teraz, przepraszam bardzo.
Czemu mój piec?
<laughs> Od teraz, słuchajcie, nic już nie będzie takie samo w Minecraft, bo ten piec hutniczy, jeżeli zrobimy ten ostatni krok, zmieni się w magiczny piec, który będzie enchantować wszystko. Teraz tajny składnik, stary.
Co?
Tajny składnik, spójrz, jest teraz na piecu. Jest to łapka w górę. Jeżeli każdy ją kliknie, to wtedy ten piec będzie przepalać i enchantować.
O!
Więc zostaw łapkę w górę.
Patrzcie, co ja robię z tą łapką w górę.
Więc kliknąłeś? Okej, kliknąłeś. W takim razie...
Ej, ja pierwszy, ja pierwszy!
No dajesz, pakuj.
Uwaga, uwaga, uwaga!
I coś stanie?
Nie pokażę ci.
<gasps> Co tu widziałem? Masz fortunkę 1000!
Nie pokażę ci. Ej, ale to najgorzej, to jest przecież kilof stary stone'owy!
Masz fortunkę... O nie, masz fortunkę 1000.
To jest kilof stone'owy.
Czekaj, ja chcę zobaczyć co. Czekaj, co ja będę mieć na kilofie drewnianym? Będę mieć, słuchajcie, Patrzcie na to. Popatrz na to. Łapkę w górę opłacało się dać, bo zobacz, ten drewniany kilof kopie lepiej niż jakikolwiek inny kilof w Minecraft, nawet neterytowy.
Co masz? Co?
Tylko jest jeden problem, to jest malutki problem, <laughs> ale już rozwaliłem go do połowy, więc trochę przypał. Ale spoko, wykopaliśmy sobie dużo cobblestone'a, to czekajcie. Zenchantujmy sobie tą siekierę, może będziemy mieli efficiency na niej. Czy mogę przepalić czymś? Czekajcie. I zbierzemy sobie trochę drewna, żeby mieć zapasik dobry, kamienia i zlecimy dalej, słuchajcie, bo dużo... O, co ty robisz? Silk Toucha sobie wybierz 1000 na mending, Dobra, daj mi też zenchantować!
No, mending, no nie no. Stary, ja chcę... O, jest, dobra, efektywność.
O, ja enchantuję. Efekty to jest, dobra, gratuluję. A ja mam mending, nie, no nie mending, patrzcie. Możemy sobie zmieniać enchanty. Jeżeli wpakujemy tutaj znowu coś i nam nie pasuje enchant, to możemy sobie wymienić i zobaczyć coś innego. Na przykład, o, efficiency, więc słuchajcie, mamy siekierkę efficiency 1000, więc ona kopie po prostu natychmiastowo wszystko. Możemy rozebrać wioskę w sekundę. Pozdro. Jest domek. Pup, i go nie ma. <laughs> Serio, jakby dosłownie rozwalamy wszystko w mgnieniu oka. I spadaj z tego łóżka, ono jest moje, yo. Mamy naprawdę koks, itemy, stary, a to jest dopiero początek, bo to jest jeszcze kamienne i drewniane, a każdy wie, że to są najsłabsze rzeczy w Minecrafcie.
To nara, mordo.
Dobra, to wy poszedłeś szukać diamentów. Myślę, że diaksy nie będą niczym ciężkim z tym ekwipunkiem.
O! Uuu!
Co tam się dzieje?
O nie, co jest?
Chłopie, co tam robisz? Co tam robisz?
Co się dzieje? Ej, ja nie ogarniam, co się dzieje, dobra.
Okej, dobra, ja zrobię sobie kamienny kilof, bo chcę wykopać żelazo, a żelazo drewnianym kilofem, no to nie jest pomysł. Fortunka, ej yo, fortunka też się może przydać. Zróbmy sobie w takim razie jeszcze jeden kilof. I dostaliśmy mending, nie, mending mnie nie interesuje. O, ale efficiency jak najbardziej, więc gitara. Co tam się dzieje, Tritsus na dole? Czy ja to mogę zejść? Czy to jest zły pomysł?
Mordo. O, to jest zły pomysł.
To był zły pomysł, tak, to był zły pomysł.
A, to bardzo zły pomysł.
Okej, więc mamy, słuchajcie, siekierę potężną, potężny kilof. Co tu się dzieje, Tritsus? Jakieś pułapki normalnie stawiasz na mnie chyba.
<laughs>
Dobra, ja się tutaj... Lol, ale cheaterskie to jest, ale to jest cheaterskie. To będzie trochę cheaterskie, patrzcie, mamy teraz dwa węgla, bo dobra, wywalę ten węgiel, nie mam w ogóle drewna, węgla, co ja gadam. I wykopiemy jeden węgiel, fortunką 1000 i dostaliśmy 2,5 staka, pyk, kolejne kilka staków węgla i...
Ile? Co?
Ej, bez kitu mam chyba prawie cały ekwipunek w węglu, więc może już węgla nie będziemy zbierać. Wykopmy sobie to żelazo i będziemy mieli żelazny kilof. Żelazny kilof plus fortunka brzmi jak coś dużo lepszego niż kamienny kilof plus fortunka, no bo hej, będziemy mogli przynajmniej zebrać diamenty i jak wykopiemy sobie diamenty i z jednego diaksa będziemy mieli kilka staków diamentów, to będziemy naprawdę dziani.
Ej, opuszczona kopalnia, mordo, chodź tutaj, szybko!
Uuu, czekaj, czekaj, dobra, przepalam i lecę.
I kanion, i diaksy! Nie, diaksów nie ma, ale chodź, zachęciłem cię, nie?
<laughs> Dobra, tak, tylko przepalę, no nie przyspieszę tego.
<laughs>
Okej, patrzcie na to. Robimy więc żelazny kilof, który naprawdę nas urządzi, słuchajcie, totalnie. Tylko że nie jest on zenchantowany. Muszę starać się zawrócić na górę. Na szczęście kopanie schodów tym kilofem nie jest jakieś problematyczne, no chyba że natrafiamy na gravel. To wtedy jest. Szybki enchant przed wyprawą na te rejony, co tritsus tak reklamuje. Co to mamy? Silk Touch 1000. Po co mi Silk Touch 1000, ludzie? Ja nie wiem, naprawdę. Efficiency 1000. Nie, ja tu chcę fortunkę, bo będę chciał wykopać bardzo dużo diamentów, a efficiency Silk Touch nie. Co robić Silk Touch 1000, ja się pytam. Chyba nic. No nic, po co mi taki enchant? Więc tak, na kamienny kilof chcę mieć, słuchajcie, wydajność, a na żelazny chcę mieć fortunkę. To jest plan, bo każdy enchant ma, słuchajcie, 1000. O, i patrzcie, mamy fortunkę 1000, nice.
Ej, diaksy! Ale nie mam kilofa! Weź chodź tutaj!
O, no właśnie dlatego ja tutaj robię kilof!
Chodź z fortunką!
Już zaraz przybędę.
Są ze 3 chyba.
Uuu, ej, to będzie stary chyba...
To będzie z 10 staków.
No, bez kitu to będzie dużo staków.
<laughs> Dawaj.
Dobra, jeden kilof efficiency 1000 i jeszcze drugi, jeszcze drugi efficiency fortunka. No nie, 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 nie. Ja tu potrzebuję wydajność. I mamy, słuchajcie, kilofy z wydajnością 1000, z fortunką. Możemy iść po te diaksy. Tritsus, gdzie ty jesteś? Tutaj, chłopie.
O, zobacz!
Popa.
Są tutaj!
Yo, faktycznie! Ej, czekaj, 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 bo ja chcę po kolei, okej? Za szybko, za dużo to niezdrowo, stary. Ja tu zrobię sobie jeszcze pochodnie.
A ja mam.
Okej, ale ja już też mam, okej?
Okej.
Już też mam pochodnie, ale czekaj. Chcę zrobić po kolei to, bo już węgiel kopaliśmy, tak? Ale chcę zobaczyć, ile wypadnie redstone'a, bo redstone'a ogólnie wypada dużo.
O nie!
Okej, więc teraz wypadnie redstone'a 3 staki.
O nie!
<laughs> Co jest grane? Okej, tego wypada naprawdę dużo. A diamentów pewnie też wypadnie dużo, ale ile? Dobra, więc to jest challenge. Jeżeli ktoś napisze komentarz w tym momencie, zastopuj sobie filmik, napisz w komentarzu, ile wypadnie diamentów. Jeżeli zgadniesz, możesz się pomylić o 16, to wtedy ci przypnę serduszko. Ale nie, bez oszustw, bez oszustw. Napisz teraz komentarz. Zobacz, ile wypadnie i zobaczymy, czy miałeś rację. Możesz powiedzieć 16, uwaga, jeden diament i słuchajcie...
Ile? Czekaj, czekaj. Pyk, pyk. Ty nic nie ponosiłeś, nie?
Nie.
Okej, mamy, słuchajcie, 3 staki i niespełna jeden stak, kolejny, czwarty. To daje 253 diamenty chyba. Więc zobaczymy, czy ktokolwiek zgadł. Dobra, stary, serio. 253 diamenty z jednego złoża. Czy ty to słyszysz, stary? Czekaj, ile będzie z całego?
O.
Jak tu jest tych kilka, ich jest dużo.
Dawaj, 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 dawaj.
Ej, co jest, stary? Mamy chyba całe ekwipunki diamentów w tym momencie.
O nie, co jest?
Ej, czekaj, czekaj, ile?
Ja zbieram jeszcze, chill.
Ty zbierasz, o sorry, sorry, dobra. No, zbierz to, zbierz to.
Okej.
Okej. Co tam masz?
<laughs> Patrz, mordo, liczymy.
Co tam masz? Ile ich jest? Czekaj, czekaj.
Jeden stack, dwa staki, trzy staki, cztery staki.
Nie, nie stój, nie! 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 Zabiję cię, nie rób tego!
O nie!
Okej, przynajmniej ich nie spalisz.
A, o nie, wyrzuciłem ci jeden.
<laughs> O nie, ja ciebie spaliłem. Dobra, słuchajcie ludzie, lecimy z tym dalej. Teraz zacznie się jazda, bo do tej pory enchantowaliśmy narzędzia i tak było fajnie, ciekawie, prawda, fajnie, ale teraz, słuchajcie, robimy sobie diamentową zbroję i nią zenchantujemy i zobaczymy, jak to jest mieć na przykład Protection 1000 albo Thornsy 1000, Ciernie 1000, czy zrobimy się dwa chestplate'y, tak. Stary, czy my te enchanty możemy łączyć w kowadle? Może spróbujmy. Bo gdybyśmy zrobili na przykład zbroję, która ma Protection 1000 i Thorns 1000, to będzie mocne.
O, to by było OP. O nie.
O nie, ta wioska jest, stary, zniszczona totalnie przez nas. Co żeśmy zrobili?
A tutaj jest piecyk. O.
Wiem, że to jest piecyk w tej ruinie.
A, okej.
Tak, to jest przykry widok. Dobra, ale teraz, słuchajcie, enchantujemy. Więc zaczynamy, słuchajcie, od chestplate'a. Dostaliśmy Thornsy 1000. Ej, stary, weź mi dotknij.
No.
To weź mi po prostu pacnij łapką, stary. Zobaczymy, czy umrzesz.
O, czekaj, tylko się najem.
Dobra, dobra, zjedz to i...
Tylko się najem. Uwaga. O nie! Ej!
Uhu, what? Ej, czekaj, a żelazny golem.
A ja mam spawn pointa gdzie indziej.
Żelazny golem, dzień dobry, żelazny golemie, pyk, co zrobisz? Pyk, ej, o co chodzi? O co chodzi?
On nie może cię dotknąć.
Ej, czemu on mnie nie może dotknąć? Jak to działa? Ej, ja bez kitu tego nie czaję. Okej, on się zbagował, słuchajcie. A teraz co, zrobisz mi coś? Nie. Co jest z nim? Pa, w ogóle nie może mnie dotknąć.
Ała!
Co? A, ty mnie próbowałeś znowu dotknąć.
A, o nie.
O nie, dobra, okej. Lipa. Okej, mamy, słuchajcie, spodnie Protection 1000, więc OP, wiadomo. Tutaj mamy Projectile Protection 1000. Okej, czyli żadna strzała już nas nie dotknie tak naprawdę. A na butach fajnie by było dostać jakiś Feather Falling. Okej, Protection też jest git. Dobra, słuchajcie, mamy naprawdę OP seta. No on nic nam nie robi. Ale słuchajcie, my coś mu zrobimy. Zrobimy teraz diamentowy miecz i tak to będzie zabójcza broń. Prawdopodobnie bardzo zabójcza broń. Mending. Nie, nie chcę mendingu. Co jeszcze? Looting. Uuu, looting akurat. Looting zostawię na potem. Looting to będzie ciekawy mieczyk. W sensie, jak teraz zabijemy jednego creepera, to pewnie będziemy mieli na stack TNT. Okej, mamy sharpness. O to mi chodziło. Mamy sharpness i looting. Dwa mieczyki. To jest to, co potrzebowałem. Więc czekajcie. Co my możemy zabić z czego... O, okej. Mam pomysł. To jest looting. Podbijmy do tej świnki i patrzcie. Hyc!
Hyc i ile będziemy mieli mięska? <laughs> 27 mięska. Pozdrawiam, a osiołek, coś nam wydropisz? Pewnie skórę nam wydropi osiołek. Tak. Yo, patrzcie, mamy... Co? Ile my mamy? Mamy ponad 3,5 staka skóry z jednego osła? Co jest grane? A z kurczaka? Okej. Stak piór, stak mięska ponad... Dobra, to jest, słuchajcie, wypas. Więc ten miecz, warto się zaopatrzyć w looting 1000. Tylko że wkurza mnie to, że mam, stary, dwa miecze, że nie mogę mieć takiego jednego potężnego miecza. Pyk. Dobra, wiesz, stary, jak ja zabiję golema, czy nie dostanę bardzo dużo żelaza?
Ej, możliwe, możliwe, ale ja już mam tu coś dla ciebie.
Ej, to jest... Czekaj, czekaj, czekaj. Co, już masz kowadło? O co chodzi, gościu? Czekaj chwilę, ale ja chcę zobaczyć.
No stary, wiesz, ile ja żelaza wykopałem tą Efficiency 1000?
Czekaj, czekaj, czekaj. Okej, nie, dostałem 5 żelaza, tak działa. Co? Ty już masz całe kowadło, gościu. Ej, dobra, to ja to łączę. 7. poziom muszę mieć.
Pan, jeszcze to.
7. poziom. Do zrobienia z tym mieczykiem to naprawdę nie będzie dużo problemu. Patrzcie, podchodzimy sobie i pyk, i nie ma. Pyk, pyk, tak to mogę expić, słuchajcie, naprawdę. Pyk, pyk, narka, narka i do widzenia. Ej, stary, zapędziłem się, już mam 8. poziom, w ogóle o co chodzi? Chodzę tutaj, morduję te potworki, bo wszystko dosłownie jest na jednego hita, to jest niesamowite.
Nice.
Sharpness 1000 rządzi. Okej, prawie 9. poziom, dobra, to ja wracam do wioski. Okej, zrobimy teraz najbardziej epicki miecz ever. Co? Nie gadaj.
Nie da się?
Nie gadaj, się baguje.
Jest mały.
Baguje się, albo jest jeden poziom ma 1000, looting 1000, a sharpness ma 5, albo na odwrót. O nie, to ja nie chcę. To ja wolę mieć moje dwa mieczyki z powrotem. Sharpness i looting, dobra. Nie ma tak dobrze. A już myślałem. Ale faktycznie, to by było zbyt OP, stary. Słuchaj, idziemy na pojedynek. Robimy to.
Dobra, tylko sobie zbrojkę enchantuję.
Robimy to. Dobra, zenchantuj zbrojkę. To będzie dziwny pojedynek, coś czuję. <laughs> Tylko czekaj. Zanim zrobię pojedynek, chcę zrobić jeszcze jedną małą rzecz. To będzie chyba dosyć dobry pomysł. Czekajcie, patrzcie co robię, patrzcie co robię, słuchajcie. To będzie tajna broń na jeża. To będzie mega OP. Tylko że muszę to sobie skraftować pięknie. Dobre, dobrze. Nie, super, nie. Na odwrót, na odwrót. O, git. <clears throat> Nic nie mam, nic nie mam, nic nie mam, totalnie nic nie mam. Nie patrzcie, Tritsus.
Już widzę.
O nie! Infinity 1000 je się nie przyda! Coś innego, coś innego. Pan... What? Czekaj, stary.
Co masz?
Weź zdejmij zbroję, bo pewnie zginę, jak cię strzelę. Tak coś czuję, ale weź stary. Naprawdę bardzo chcę zobaczyć. Okej, to zobacz na wieśniaku. Patrzcie na to. Co się stanie? Co się stanie? Uwaga! Pyk! Okej, to jest dosyć mocne. Patrz, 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 patrz na to, Tritsus. Spójrz. Tritsus, Tritsus.
No.
Zobacz, popatrz. To jest stary strzał wieśniakiem. Pa. Suń się, suń się, Jeżu. Pa. Poczekaj, niech on wejdzie na to, wejdzie na to.
Dawaj, dawaj, dawaj.
I pyk!
O!
Gdzie on polazł? Gdzie on poleciał? O, on chyba zginął. <laughs> Ej, czekaj, a na konia? Czekaj, bo to jest tak OP. To jest łuk z punchem. Punchem? Punchem? Tak, punchem 1000. Ej, go strzeliłem w ogóle?
O! No.
Czekaj, jeszcze raz. O, i nie ma! To jest łuk, który teleportuje. Co ty robisz, Tritsus? Weź mi walnij. <laughs>
O!
O nie! O nie, nie możemy się bić! Bo mamy takie wysokie tornsy, że jak któryś z nas...
A, ej, o, czekaj, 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 chcę zrobić eksperyment.
O, giniemy, jak się dotkniemy.
O nie, ale popsułeś mi czapkę.
Ej, ty mi wszystko popsułeś. Już nie mam żadnego itemu.
Ha! A dawaj, walnij mnie teraz.
No i nie mam zbroi.
Dawaj, walnij mnie teraz.
No ale po co nie mam zbroi?
No dawaj, dawaj.
No nie mogę.
Nie możesz?
No nie mogę, masz tarczę. No i zginąłem, bo już ja mam zbrojki, no już wziąłeś kolejną. Ej, dobra, to było OP, to było OP. Ej, stary, weź czekaj, stój. Chodź tu, chodź tu. Zróbmy to. Trzymaj łuk, trzymaj to i weź mnie, stary, strzel, jak ja podskoczę, okej?
Okej.
Zobaczyć, jak daleko polecę. Czekaj, wezmę sobie jeszcze fowa, okej? I stary, traf mnie, jak jestem u góry. Uwaga.
Okej.
I... Okej. Było chyba okej.
Słabo.
Nie, myślałem, że mocniej mnie walnie.
Co tak mało cię wywaliło? Co jest?
Weź jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Dobra.
No dajesz, dajesz. Traf mnie dobrze, traf mnie dobrze. Okej? Wow! Okej, teraz było lepiej.
O, było lepiej, no.
Trafiłem do wody. Do wody jest git. Nie, dobra, mega OP, mega OP. Przepalanie rzeczy, super, dziękuję za łapki w górę, bo bez tego by się nie udało tak pięknie przepalać i temu, więc subskrybuj, kliknij sobie jeden z tych dwóch odcinków, które teraz się wyświetlają i pamiętaj, że odcinki z Minecrafta są codziennie, więc żeby nie przegapić, włącz dzwoneczka. Do zobaczenia jutro na kanale. Pozdrawiam cię cieplutko, cześć.